Po co jest potrzebna choroba temu jeszcze nienarodzonemu dziecku?
Nie mam pojęcia. Po co jest potrzebna w ogóle kolejna tragedia? Boję się naprawdę spekulować, przewidywać, jak daleko sięgnie wyobraźnia scenarzystów.
Że podmienił dziecko?
Właśnie. To jest, to jest nie...
Nie! To ja nie chcę dziecka.
Albo Lilka umrze podczas porodu, wiesz, tu podczas porodu tego wątku.
O nie! O dym! Ale podoba mi się.
No.
To, tego to nie grali. Aż jestem podekscytowany.
No ja też.
Marcin przytula jedną, a druga oblizuje się ze smakiem.
Tak, tak, tak.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Super Seriali. My jak zwykle namawiamy was do tego, żebyście oglądali nasze wspaniałe, rodzime seriale i razem z wami patrzymy, co się w nich takiego dzieje. Mówię patrzymy, chodzi, chodzi o liczbę mnogą. Agnieszka Pyś, osoba encyklopedyczna, powiedziałbym, bank wiedzy, to jest najbardziej chroniona osoba w Polsce, bo ona wie wszystko. I ja, Rudy, dzięki Agnieszce i dzięki wam wiemy bardzo dużo. Dodam tylko jeszcze tytułem wstępu, że koniecznie subskrybujcie ten kanał. Będzie nam miło, jak będziecie komentować, bawić się z nami, naciśnijcie dzwoneczek i możemy jechać, bo Agnieszka powie cześć, jedziemy z psychopatą.
<laughs> Cześć, jedziemy z psychopatą i po raz kolejny jedziemy e, z tytułem, że e, no za hasłem miłość nie zawsze kryje się miłość <laughs> i coraz częściej odchodzimy od takiego scenariusza, kiedy no, no to jakże wzniosłe uczucie powinno dominować w życiu bohaterów. No niestety tak nie jest i coraz częściej bohaterowie, no w tym przypadku bohaterka naszego ulubionego serialu, o którym mówimy wam ciągle przy każdym odcinku, niestrudzenie, niezłomnie.
Bo go kochasz.
No, kocham serial, no i widzowie też go kochają. No nie, chyba nikt nie wątpi w to, że to ulubiony serial milionów Polaków i tak pewnie długo jeszcze pozostaje.
Smutna wiadomość jest taka, że wszyscy są zdrowi, ale nie wszyscy.
Smutna wiadomość jest taka, no nie wszyscy są zdrowi na umyśle na pewno i nie, nie nad każdą bohaterką też będziemy się w dzisiejszym programie litować. O ile, no tutaj też możemy już zdradzić imię tej postaci, o której będzie spora część naszego dzisiejszego odcinka. No chodzi oczywiście o Izę. No ma swoje za uszami dziewczyna, kiepsko wybrała sobie kolejnego, trzeciego już męża, no i niestety teraz boleśnie się przekona, jak, jak domowe życie wygląda z tyranem.
Dlaczego tak bardzo źle wybrała? Dobra, Aga już. O Jezu, dobrze, zobaczmy tyraństwo zatem.
Cały oddział plotkuje o Kasi i jej pacjencie.
Mama z Radkiem ciągle się kłócą.
Wszystko będzie dobrze. No.
Nie sądzę.
Ja ci muszę coś powiedzieć.
Wiem wszystko, co powinienem wiedzieć. Chcę porozmawiać z moją żoną.
Ty naprawdę myślisz, że ktoś taki jak Kuba zgodzi się na jakieś resztki?
No co? Uderzysz mnie?
Wśród całego gąszczu scen, które zapowiadają naprawdę sowite wydarzenia w przyszłych odcinkach, skupmy się na biednej, bądź niebiednej Izie.
Mhm. Mhm.
Gdyby ktoś nie wiedział, Iza jest mamą dzieci Marcina i byłą żoną też.
Tak, byłą żoną, niewierną żoną dodajmy, a niewiernych żon ostatnio u nas pod dostatkiem. No i Iza, która do pewnego etapu wzbudzała dosyć pozytywne uczucia i emocje wśród, jako dobra mama, kochająca żona.
Jako dobra mama zresztą.
No zachciało jej się oczywiście skoku w bok. E, <laughs> Romans z Radkiem skończył się szybkim ślubem. E, miało być jak w bajce, jak w bajce nie jest. E, z tego króciutkiego zwiastunu najbliższego odcinka serialu M jak Miłość możecie zobaczyć scenę, w której Szymek, czyli syn Marcina, dzwoni do ojca przerażony, że oczywiście ojczym znowu urządza jakieś tam dzikie awantury, mama płacze. Co się oczywiście powtarza od dłuższego czasu coraz częściej. No i Marcin, który wkracza do akcji i widzi Izę no, w ramionach swojego męża tyrana. I teraz pytanie, jaka będzie reakcja Marcina w takiej sytuacji? Czy będzie chronił y, nie tylko swoje dzieci, ale także byłą żonę, będąc w szczęśliwym związku z Kamą? No czy żonę sobie odpuści i y, tutaj dobro dzieci będzie decydujące?
Mhm. No i co obstawiasz?
No obstawiam, że Marcin to bohater pod każdym możliwym em, aspektem, jeśli chodzi o jego życie prywatne, zawodowe, no to nie, Izie na pewno, em, Izy samej nie zostawi w takiej sytuacji.
I żonie też pomoże.
Mamy taką zapowiedź e, też kolejnych odcinków, kiedy e, Iza przerywa milczenie, wyznaje prawdę o tym, jak wygląda to jej bajkowe życie z Radkiem. E, Na razie mamy tylko przebitki e, zdjęciowe, e, dawkujemy emocje, bo słuchajcie, to są sceny naprawdę takie mocno e, wyciskające łzy, wstrząsające. No i widzimy tą Kamę, która patrzy z niedowierzaniem, co tutaj się dzieje.
Ta Kama to nie ma lekko z Marcinem.
No bo kurczę, no miało być e, pięknie <laughs>
Jak, jak nie amnezja, to ratowanie żony z rąk psychopaty.
byłej żony, ale to też przewidywaliśmy w jednym z poprzednich odcinków, że no, gdzie dwie się biją, a wtedy była Kama, no i postać, o której też <laughs> długo mówiliśmy, no to Iza może wypłynąć w najmniej oczekiwanym momencie.
No. Tak, tak.
No i właśnie ten najmniej oczekiwany moment nastąpił.
Moment już jest. No więc y, pewnie Marcin pomoże, pewnie Kama będzie miała z tego tytułu problemy, bo on się zapomni, jak to Marcin, bo przecież on jak coś robi, to na sto procent, jak się gubił, to na pół roku. Przecież to jest uczciwie starający się facet.
To prawda.
No i co? Myślisz, że Radka y, odkleimy od tego wątku? Czy on po prostu będzie funkcjonował jako satelita, który będzie drażnił pod postacią i maską złego bohatera?
Mhm. Ja myślę, że on od dłuższego czasu jest na wylocie już w serialu i tylko scenarzyści czekają na taki dogodny moment, żeby powiedzieć Radkowi tak, do zobaczenia.
Że to tak się skończy, że podziękujemy Radkowi.
Tylko pytanie, w jakich okolicznościach Radek skończy, bo tutaj też może być różnie. Znając, wiesz, wyrywność Marcina do e, wszelkich takich, wiesz, e, no niebezpiecznych sytuacji. Może być różnie.
No wiesz, jeżeli mam psychopatę, to chyba najszybciej, najłatwiej, najtaniej to wysłać go do więzienia.
Mhm. No ale wiesz, jak to psychopaci z reguły e, bezkarni, <laughs> tak, niełapalni.
Oni są niełapalni, tak, to fakt, ale zobaczymy.
Ściga ich policja.
E, napiszcie w komentarzach. E, Aga mówi, że skończy w zniknięciu, rozumiem, a ja obstawiam, że jednak jeszcze trochę się z Radkiem pobujamy i będzie stwarzał problemów po to, żeby tą Izę męczyć i żeby to jakoś się jeszcze ciągnęło.
No,
Nie wiem, co wy na to. Jesteśmy ciekawi, napiszcie w komentarzach, ktoś z was wie. No bo faktycznie może być tak i tak. Zawsze jest, wiesz, to wszyscy scenarzyści korzystają, jak się pojawia psychopata, żeby trochę jeszcze tam powyciskać do końca, a może coś twardego odwali, a może wpadnie pod samochód albo w kartony.
może być tak. Mhm.
Nigdy nie wiadomo, w polskich serialach rzeczy dzieją się dość prędko. Dziękujemy Radkowi, że został psychopatą. Nie...
Izie nie dziękujemy. Jeszcze też warto wspomnieć takie, tak, tak, nie no, jeszcze chcę powiedzieć źle.
Chcesz jeszcze powiedzieć źle o Izie? Dobrze, bo wiem, ale ty jesteś naprawdę taka, że Izy to nie lubisz.
Nie no, kto lubi Izę? No, nikt nie lubi Izy, podejrzewam.
Na pewno ktoś lubi Izę.
O ile sympatia moja do Adriany Kalskiej jest wielka od samego początku, jak tylko się pojawiła w serialu, no to rolę ma tak rozpisaną, że no nie da się lubić. No, te mocno płaczliwe sceny, te dziwne grymasy, wyrazy twarzy, które są no takie nie zwiastujące nic dobrego na pewno. No i też Iza sama się też prosi o kłopoty. No, mamy też fajną scenę, dokopaliśmy się w czeluściach internetu do tej sceny, jak wyglądało poprzednie małżeństwo Izy, które też miało być oczywiście e, szczęśliwym związkiem.
Cudowny, wiadomo, no.
Poprzednik Marcina był też psychopatą. Przypominamy postać Artura Skalskiego, pewnie go wszyscy kojarzycie. No, ty go też pewnie kojarzysz, no bo za postacią Artura Skalskiego krył się Tomek Ciachorowski, który no, powiedzmy sobie wprost, też wkraczając do serialu M jak miłość i do życia Izy w tak mocny, zdecydowany sposób, no, no,
Ty, ale ona, trzeba jej przyznać, może i psychopatów, ale przystojnych wydobiera.
no tak, dobiera sobie takich fajnych mężów, <laughs> ale którzy niekoniecznie kończą potem dobrze, więc jeśli chcecie, to możecie zobaczyć z nami tę scenę.
Słuchaj, liczy się po tym, jak... Dobra.
Czekaj.
Myślisz, że jest sama?
Tak, sama jest.
Marcin. Jak dobrze. Wiedziałam, czułam, że to ty.
Ty. To jest Ania, moja przyjaciółka. Przyjechaliśmy ci pomóc.
Maja.
No.
Maja jest twoja. On sfałszował te wyniki.
Ja wiem. Wiem, no już. Już spokojnie, co się dzieje.
No on mi... Zabrał mi dokumenty. Komórkę. On daje mi jakieś leki. Chce nas zawieźć do Niemiec.
Idę tam.
Nie!
Co nie? Dlaczego nie?
To trzeba przyznać dość ciekawe nawiązanie sceny do sceny.
Mhm. Tak, historia zatacza koło.
Marcin przytula jedną, a druga oblizuje się ze smakiem.
Tak, tak, tak.
Sześć lat minęło, Marcin jest ten sam, ewidentnie w formie, a Iza, jak wiemy, no nie jest lubiana. Znaczy, oficjalnie mogę powiedzieć, że Agnieszka skreśliła Izę i koniec.
Mhm.
Niech będzie.
Tak.
Koniec, dziękujemy psychopatom, dziękujemy Izie, robimy krok dalej.
Robimy krok dalej. To też nawiązanie do jednego z naszych poprzednich odcinków. Zapowiadaliśmy głośno wam <laughs> powrót Mateusza Mostowiaka, nowa twarz uwielbianego wnuka Barbary Mostowiak, synka Mar- syna Marka. No i niestety e, zostaliśmy oszukani <laughs> przez produkcję serialu. No nie tylko my, ale także rzeszę fanów.
Tak.
Miała się pojawić taka króciutka scena z zapowiedzią, jak ten nowy Mateusz będzie wyglądał. Miało być zdjęcie w kuchni Barbary. Scena została wycięta. E, ci, którzy czekali, wiesz, i tam przewijali sobie ten odcinek sekunda po sekundzie, no byli mocno na pewno zawiedzeni.
Co poradzić, no. I czekają nadal, no. Ale nie martwcie się, faktycznie będzie. To nie jest tak, że to była jakaś plotka, tylko po prostu zniknęła jedna, okazuje się dość znacząca scena, ale już na początku kwietnia będziemy mogli wszyscy oficjalnie uderzyć butlą o okręt <laughs> mostowiaków i zobaczyć nową twarz nowego człowieka, no bo musi się pojawić.
No. Musi się pojawić i na pewno wywoła e, gigantyczne emocje. Wiemy to już oczywiście e, jako sympatycy serialu <laughs> M jak Miłość, ile komentarzy, e, już sam fakt, że się ten Mateusz nie pojawił, e, się pojawiło na różnych portalach społecznościowych.
Mhm.
E,
Przy czym on nie jest lubiany już, jeszcze się nie pojawił, ale to wiadomo, rozmawialiśmy też o tym w tym odcinku, o którym mówiliśmy, o tej nowej twarzy.
Tak.
No będzie ciężko mu zastąpić kogoś, kto był tam od urodzenia. Trzymamy kciuki i czekamy na nową twarz, niech się pojawi nowy bohater. Nowy bohater, nowe cechy, bo to się tak mówi, niby ta sama postać, ale na pewno będzie, będzie co innego.
Właśnie, to jest istotne tutaj. Mhm. No, po to też produkcja zmienia po, y, aktora, żeby jakiś, wiesz, tam nowej, nowej, no, za nową twarzą y, kryje się też jakiś tam nowy charakter. No i emocje, które pewnie też wzbudzi y, gigantyczne. No i <laughs> nie oszukujmy się, już samo to y, powitanie Mateusza Mostowiaka przez babcię Barbarę zapowiada, znaczy jest taką naprawdę mocną, y, mocną zapowiedzią tego, że zostanie w serialu na dłużej, zostanie w rodzinie Mostowiaków na dłużej. No i poznamy bliżej przeszłość Mateusza, który od dłuższego czasu z rodziną kontaktów nie utrzymywał.
Ale będzie utrzymywał, czekamy, Mati, na ciebie, to już na początku kwietnia i robimy sus duży w stronę pierwszej miłości.
A nie chcemy zobaczyć sceny, jak Mateusz się pojawia na cmentarzu.
Nie mówiłaś tego. To poczekaj, to bla, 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 sraka.
<laughs> Dobra, sorry. Dobra, dobra. Czekamy na ciebie, Mati, coś takiego.
Czekamy na ciebie, no więc właśnie mówiłem, że czekamy na ciebie, Mati. Do zobaczenia w kwietniu, yy, nie możemy się doczekać.
No, no. Tak, i teraz y, ci, którzy się nie mogą doczekać, mogą już dzisiaj z nami zobaczyć y, to wielkie powitanie Mateusza Mostowiaka w jakże kiepskich okolicznościach.
Tylko w super serialach.
No, ale sami zobaczcie.
Zobaczcie sami.
Babciu.
Do Grabiny wraca Mateusz, który na jakiś czas się oddalił od rodziny. Wraca już trochę inny, zmieniony. To dla aktora, który do nas przychodzi, nie jest takie łatwe.
Na pewno jest wielka odpowiedzialność wejść w, w czyjąś rolę, ale zrobić to też po swojemu. Wierzę, że dam radę i że to będzie jakaś nowa przygoda, dodam nowy kolor do, do postaci Mateusza.
Patrz, Lucuś, nasz mały Mateuszek, a teraz dorosły mężczyzna, student.
Podchorąży.
Babcia jest dumna, że ma takiego żołnierza, że, że tak go to wojsko już wychowało.
Na pewno droga, którą wybrał, czyli yy, droga żołnierza, jest drogą odpowiedzialną, yy, drogą wymagającą, ale też yy, drogą, którą wybrał sam, z czego na pewno jest dumny.
Proszę, próba, akcja.
Pierwszy moment na planie był szokująco pozytywny. Byłem absolutnie zaskoczony ciepłym przyjęciem. Poczułem się jak w domu.
Ja szczególnie jako babcia, ale myślę, że ekipa jest bardzo życzliwa, serdeczna i będziesz się tu na pewno dobrze czuł. Chodź, ucałuję cię.
Nie ma jak się umówić, nie ma jak wrócić prosto u dziadka Lucjana nad grobem. To jest jakby, jakby ostatnio powroty idą średnio naszym bohaterom.
Tak, idealne miejsce. No.
Nieważne jaki to serial, tu faktycznie, no niestety, no hej, akurat. <laughs> Kiedy ostatnio wyszłaś spontanicznie na cmentarz i spotkałaś kogoś, kogo nie widziałaś od lat?
No właśnie.
No jakby trudno, ale nie było jak tego spiąć, tym bardziej, że to wojskowy na cmentarzu, dziadek Lucjan zadowolony na pewno.
No. No tak, wiesz, no tutaj też na obronę tego, tego miejsca powitania Mateusza dam to, że no, Barbara jest w całym kontakcie z Lucjanem. Pisze pamiętnik, w którym opowiada o ciebie.
Ja rozumiem, ale on nie. No jakby rozumiem, że Barbara jest tam dość często, ale on to nie było go tyle lat i co, i za zaczął od cmentarza.
No nie, tak. <laughs> No i nagle tak. No i tak, znaczy podejrzewam, że y, początek tej sceny y, będzie wyglądał zupełnie inaczej, że on jednak się pojawi w domu Mostowiaków, tam się dowie od kogoś, że babcia poszła to, tak na cmentarz, no to odwiedzę babcię na cmentarzu i <laughs> znaczy...
A, i później się, że babcia na cmentarzu, a. Dziadka na cmentarzu, wi- wiadomo, no wiadomo, babcia tam na, na szmatce będzie. No dobrze, no mamy, tak to, by, tak to się zapowie, ale to też fajnie, że powiedzieliśmy i powiedział to główny bohater. Będzie to coś nowego, będzie to nowy powiew, jak na razie cmentarny, później może będzie lepiej, za to trzymamy kciuki.
Mhm. Tylko czy wiesz, czy widzowie się do tego nowie, nowego powiewu szybko przyzwyczają?
Aga, wiesz dobrze, że na początku jest hej, znaczy Na początku ci to nie pasuje, ale w końcu i tak nie masz wyjścia, jeżeli to będzie postać, która będzie się pojawiać często i tak się przyzwyczaimy.
Liczę na to. Mm. No. Albo przewijasz odcinek, nie? I tego <laughs> wątku w ogóle nie śledzisz.
Nie, no nie, no lecim źle. Tego nie, nawet jeżeli kogoś nie lubisz, to masz względem niego jakieś emocje i to już coś.
Różnie może. No.
Dziękujemy. Możemy żegnać Grabinę i grób dziadka Lucjana po to, by już być w pierwszej miłości.
Tak, przenosimy się do Wrocławia i tutaj też tytuł serialu Pierwsza miłość nie wróży niczego dobrego. Z miłością to ma niewiele wspólnego ostatnio. Pożegnaliśmy Michała. E, fani serialu Pierwsza miłość po ponad dziesięciu latach e, no, opłakiwali <laughs> dziwną, nagłą, niespodziewaną śmierć bohatera. To takie szybkie nawiązanie do tego, co się działo w ostatnich odcinkach, jakby ktoś przeoczył. No i tutaj kolejna tragedia nam się rysuje, którą też żyjemy od kilku odcinków. Kinga, którą gra Aleksandra Zienkiewicz, niezbyt długo się cieszyła z tego, że po ciężkiej chorobie nowotworowej cudownie zaszła w ciążę, że będą mieli z Jankiem dziecko. Spadła na nich straszna diagnoza, wstrząsające wyniki badań, no i niestety wada genetyczna u dziecka, która, no,
Dobra, zobaczmy, zobaczmy, bo to jakby nie ma co chwilowo.
Badanie jest jednoznaczne. Zespół Edwardsa.
I co teraz? Hmm?
Istnieje duże prawdopodobieństwo, że dziecko nie dotrwa do końca ciąży. A nawet jeśli to z tych narodzonych, to ponad połowa umiera w pierwszych tygodniach. Tylko pięć procent potwierdzone ciężkie, nieodwracalne upośledzenie płodu. Ciąża jest trudna. Organizm Kingi po nowotworze osłabiony. No i to wszystko razem stwarza duże ryzyko. Rozważyłbym terminację.
Yy, Aga, ważne pytanie, gdybyś mogła mi powiedzieć, przy okazji widzom oczywiście, po co jest potrzebna choroba temu jeszcze nienarodzonemu dziecku?
no, nie mam pojęcia. Po co jest potrzebna w ogóle kolejna tragedia w wątku?
Tym bardziej, że ona ledwo wyszła z nowotworu, ten już nie żyje, jakby
Mhm. Mhm. No, wiesz co? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
siedem plag egipskich w ogóle w pierwszej miłości. No nie, bo wiesz, no ja rozumiem, że po coś. Na przykład, żeby to dziecko wyzdrowiało i żeby byli długo i szczęśliwi.
No. To nie ma takich szans.
Okej.
No, nie, tak, tak.
A, czyli już, że tak powiem...
Zespół Edwardsa polega, znaczy to jest taka dosyć skomplikowana wada genetyczna, która polega na tym, że tak, dziecko no, jest skazane na śmierć, powiedzmy to sobie wprost. Albo nie dożyje porodu, albo ciąży trzeba przerwać no, w miarę szybko, bez detali, no bo to są naprawdę wstrząsające szczegóły.
No dobra, bez detali, bez detali. Okej.
I teraz Tak.
Czyli po prostu pożegnamy dziecko.
Pożegnamy dziecko, Kinga w żałobie i teraz tak.
Boże, to...
Fani serialu Pierwsza Miłość na pewno ide- są idealnie zorientowani, co się dzieje równolegle z wątkiem tej choroby i tego dramatu Kingi, no bo Janek, mąż Kingi, <laughs> również niewierny, ma na boku kochankę, Lilkę.
Mhm.
Lilka jest w ciąży, no i to dziecko jest zdrowe. I teraz
Czyli on ma dwójkę dzieci w drodze, jedno zdrowe, drugie niezdrowe.
tak, tak. I teraz boję się naprawdę spekulować, przewidywać, jak daleko sięgnie wyobraźnia scenarzystów.
O Boże. Że podmienił dziecko?
Właśnie. To jest, to jest niestety najgorsze, co może się wydarzyć, ale w koment...
Nie! Naprawdę?
wiesz co, nie chcę tak też za daleko wybiegać w przyszłość, ale fani serialu Pierwsza Miłość już w komentarzach oczywiście snują teorie spiskowe różne. Tym bardziej, że Kinga tak, nie bierze pod uwagę w ogóle tego, że nie donosi tej ciąży, jakkolwiek by nie donosi, jakkolwiek by się ona nie kończyła, więc do tego momentu porodu na pewno będzie no, w takiej dosyć ciężkiej sytuacji.
A wiemy, że nie donosi, okej. Mhm.
No, Lilka rodzi za kilka miesięcy, mniej więcej dowiedziały się w tym samym czasie, że są w ciąży, więc no tutaj naprawdę wróży coś drastycznego, niedobrego, potwornego, jeśli chodzi o to, jak ten wątek może się rozwinąć dalej.
Matko, ale jak podmienią dziecko, dobra, ale powiem ci tak, może głupie, ale jako wątek tego jeszcze nie było.
No. No. Tak. Nie było, nie.
Nie było. Jak on, on powie, słuchaj, no to nie chcę z tobą być, ale daj mi dziecko.
Mm.
Bo ona, a może ona nie będzie chciała dziecka, ta Lilka, i powie, to ja nie chcę dziecka.
Możliwe, wiesz co? Po... Albo Lilka umrze podczas porodu, wiesz, tu podczas porodu.
O nie! I tu najpierw dziecko, a później Lilka.
No. No. No.
Naprawdę? O Boże, to już...
Wiesz, tutaj tracą swoje dziecko, Lilka umiera i wiesz, wychowują.
Dwie, dwójka dzieci, dwie matki i zostanie jedna matka z jednym dzieckiem zdrowym.
No, no, no. Jest spore zamieszanie wokół y, tego wątku.
O dym! Ale podoba mi się.
No.
To, tego to nie grali. Aż jestem podekscytowany.
No ja też, wiesz co, tym bardziej, że <laughs> wiem, że scenarzyści serialu Pierwsza Miłość naprawdę potrafią.
Potrafią.
E, tak jak wspomnieliśmy na samym początku, ta śmierć Michała dla mnie była ogromnym zaskoczeniem. Michał miał e, oddać nerkę swojemu choremu synowi. Tutaj nagle, wiesz, zgon, którego nikt się nie spodziewał, nikt tego nie przewidywał, nikt tego nie zapowiadał, więc tutaj jeśli chodzi o taką, wiesz, rozwijającą się e, tragedię i coś, co e, spada na bohaterów i ciągnie się przez kilka odcinków, bo wiesz, przed nimi trudna decyzja i tak dalej, no to spodziewam się wszystkiego najgorszego.
Mhm, mhm. Fenomenalne.
No.
Jeżeli chodzi o fiflak, to zdecydowanie topka, bo jeżeli naprawdę będzie tak, jak ty mówisz, że ta Lilka nie dojedzie albo umrze, wiesz o co chodzi, tu dziecko i oni podmienią, finalnie staną się szczęśliwi i w ogóle ze zdrowym, to będzie to.
Mhm. No. Tak, tak. No.
Co ja oczywiście mówię, jeżeli chodzi o wątek, no bo to jest nie, jeżeli to na przykład dowiozą, to hit.
Tak. Ja też jestem absolutnie przekonana, że coś się za tym na bank będzie kryło.
Absolutny. Sztos. Ale fiflak.
No bo Lilka nie jest też taką postacią, która jest przewidziana na dłużej w pierwszej miłości. No, kochanki z reguły kończą <laughs> marnie. Wszystkie te złe kobiety.
I w ciąży jeszcze.
E, e, dokładnie, więc w tym przypadku e, oczywiście Kinga ma pierwszeństwo, jeśli chodzi o szczęśliwe życie, po tych wszystkich oczywiście dramatach, które na nią spadły, więc może być różnie.
Życie. Tak. Jak nowotwór ją nie wziął, wiesz.
Idealnie, podoba mi się. Podoba, ale faktycznie
Mi też się podoba, ale tak jak mówię, na pewno
jestem naprawdę zainteresowany. To jest niesamowite. To będzie cudowny fiflak. Drodzy Państwo, spodziewajmy się go już za moment, bo to jest to.
albo w końcówce tego sezonu, bo też podejrzewam, że e, tak, tak, wiesz co, no jesteśmy w, w końcówce marca za chwilkę, e, no pożegnamy seriale na przerwę wakacyjną, więc niewiele czasu nam zostało, a jak wiemy, ciąże potrafią się rozwlekać w czasie mocno.
Aż tak? Uuu, Aga. To my wszystko już?
My wszystko.
Super. To, dobra, przepraszam, musiałem kropkę zrobić. Już mówię. Yy, potrafią się przeciągać mocno.
Mhm.
Ale my nie będziemy przeciągać już dziś, więc bardzo wam yy, dziękujemy. Agnieszka, Pyś i Rudy. Piszcie w komentarzach wszystkie swoje predykcje. Jak na razie zwycięstwo fiflaczane. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Śledźmy ten wątek.
Widzisz, a nie spodziewałeś się.
Nie, nie spodziewałem, bo naprawdę myślałem, wiesz, to tak jak Barwy Nieszczęścia miały swój słaby moment. Myślałem, że w tej pierwszej miłości nie będzie już takiego...
No, że no.
Ciężko być fanem i oglądać, ale nie do, trudno nie docenić tak zdatnego ruchu. Co złego to nie my, fiflaki to też nie my. Trzymamy kciuki, żeby wasi bohaterowie mieli taki los, jak wam się tylko podoba. Uwaga, Aga, żegnamy się. Trzy, cztery.